Cześć! Ten dzień musiał w końcu nadejść. Żegnam się z moim tegorocznym rowerem i jednocześnie moim pierwszym rowerem typu full suspension ze Steppenwolfem Tycoon Comp, który służył mi od kwietnia. Powoli zbliża się czas zmian, więc właśnie odbyliśmy swoją ostatnią wspólną przejażdżkę. A skoro miała być to nasza ostatnia wspólna przygoda, to miejsce, w które pojechaliśmy, mogło być tylko jedno.
Otis. Big Dog. Otis. Mac.
Prosto z Koziej Góry pojechaliśmy do Maćka, do Bike Doctor Service, gdzie w tej chwili rower czeka na demontaż. Niektóre jego części zostaną wystawione na sprzedaż, reszta trafi do nowego projektu. Jeżeli chodzi o ten nowy projekt, to na razie niewiele mogę zdradzić. Tak naprawdę bardzo dużo jest jeszcze znaków zapytania i sam wielu rzeczy jeszcze nie wiem. Zamierzam zabrać się na początku przyszłego roku za realizację i finalizację tych wszystkich pomysłów, które mam. Także najprawdopodobniej w lutym, może na początku marca nowy rower ujrzy światło dzienne.
Jeżeli chodzi o Steppenwolfa, to wszystkich zainteresowanych tym rowerem zapraszam na bloga. Tam znajdziecie sporo wpisów dotyczących właśnie tego sprzętu. Link oczywiście będzie w opisie pod filmem. Również tutaj gdzieś pojawią się dwa filmiki, które poświęciłem temu rowerowi, o tym, co w nim lubię i czego w nim nie lubię. Wszystkich zainteresowanych tym, jaki będzie następca Steppenwolfa i co ciekawego szykuje, zapraszam też do śledzenia naszego fanpage'a i oczywiście subskrybowania tego kanału na YouTubie, ponieważ w tych miejscach najczęściej pewnie będą się pojawiać informacje o nowym projekcie. Oczywiście również zapraszam do lektury bloga i jeżeli podobał Wam się ten film, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Wiem, że to głupio brzmi.